Dzień dobry, witajcie kochani o poranku na naszej praktyce pięciu rytuałów tybetańskich. Dzisiaj część dziewczyn już jest po ćwiczeniach. Helena pisze, że nie mogła być z nami o tej porze, więc już ćwiczenia wykonała. Iwona pisze, że wyjeżdża teraz, przez jakiś czas jej nie będzie, ale że będzie codziennie rano te rytuały praktykowała. A Hania i Wiesia już czekają w gotowości na to, żebyśmy mogli wspólnie razem poćwiczyć. Fantastycznie, jest mi bardzo miło, cieszę się bardzo, że ćwiczycie, pomimo tego, że nie zawsze możecie być w domu na miejscu. To jest cudowne i jest mi bardzo miło, że piszecie. I to jest fantastyczne, dodaje mi to skrzydeł, jak odpalam transmisję i widzę, że tutaj już czekają na mnie tak fantastyczne, przemiłe, cudowne osoby. Bardzo Wam dziękuję. Zachęcam więcej osób, żeby odzywało się na czacie, bo wtedy jest jeszcze większa łączność między nami i jeżeli uważacie, że to, co Wam pokazuję, jest wartościowe, to bardzo proszę, dzielcie się tym z innymi i zostawiajcie łapki w górę, a na pewno będzie to większa możliwość do tego, żeby nasze wspólne ćwiczenia mogły objąć jeszcze większą ilość osób, bo im więcej jest wyświetleń, tym lepsze zasięgi mają filmy i będą mogły dotrzeć do jeszcze większej ilości osób. Zachęcam Was serdecznie, bardzo się cieszę, że jesteście i dziękuję Wam za to, że Was mam. A tymczasem, co wykonujemy podczas tych naszych ćwiczeń? Pięć ćwiczeń, które zostały w taki sposób opracowane, żeby poruszyć wiry energetyczne w naszym ciele. Jak sama nazwa mówi, rytuały, dlatego że codziennie wykonujemy dokładnie te same ćwiczenia, ale to właśnie przynosi efekty. I to właśnie sprawia, że ten przepływ energii w naszym ciele się wyrównuje, że przebiega on w sposób niezakłócony, że nasze organy mogą prawidłowo funkcjonować, że porusza się jak najwięcej mięśni w naszym ciele, że poruszają się stawy i to nam daje elastyczność, giętkość, zgrabność i przede wszystkim sprawność, bo to jest niezwykle ważne. A do tego jeszcze ten ogromny, ogromny skok energetyczny, który dają same ćwiczenia i który dają osoby, które się z nami łączą. Dlatego też skupiamy się na ciele, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, słuchamy tego naszego ciała, jesteśmy w tu i teraz i skupiamy się jeszcze na jednym ważnym elemencie, na oddechu. Oddychamy, staramy się przynajmniej oddychać przez ten czas przeponą, czyli do brzucha, po to, żeby jak najbardziej efektywnie wykorzystywać ten oddech. A powiem Wam, że ja takich ćwiczeń oddechowych w ciągu dnia robię dosyć sporo z racji pracy, którą wykonuję, ponieważ prowadzę na co dzień zajęcia z tańca terapeutycznego i praktycznie z każdą grupą oddycham i zauważyłam po jakimś czasie, że wydolność ciała się zwiększa, że mam dużo, dużo lepszą kondycję dzięki temu, bo oddech przecież bardzo dużo daje, także polecam Wam, zwłaszcza jeżeli potrzebujecie tej kondycji. Ja myślę, że każdy jej potrzebuje, bo to jest ważne, żeby wejść po schodach i się nie zasapać.
Przypominam o wodzie, popijamy wodę w trakcie gimnastyki, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyć to powietrze głęboko. Brzuch napełnia się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli ustami wypuść powietrze, rozluźniając mięśnie. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawo i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało już maksymalnie się obróci i dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, palce stóp zadarte mocno do góry, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty i na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech, staraj się, żeby były nogi proste w kolanach. I wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij, przewróć się na bok, powoli podnieś. Popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu, pilnując, żeby biodra pozostały w jednej pozycji. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę, w drugą. Poruszaj ramionami. Popij wodę i usiądź do czwartego rytuału, rozstawiając nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. I oczywiście weź głęboki wdech i wydech. Popij wodę.
I połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Jeżeli jest Ci zbyt trudno unieść ciężar ciała na nadgarstkach, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę i na wdech wypchnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Jestem rozluźniona, oddycham wolno i głęboko. Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem klęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego usiądź. Stopy zestaw razem, przyciągnij je do siebie najbardziej jak możesz. Za pomocą dłoni rozszerz kolana, wyprostuj plecy i albo delikatnie pulsując, albo równomiernie naciskając, staramy się docisnąć kolana do maty. Plecy proste, oddychamy. A teraz odstaw troszeczkę stopy dalej od siebie i rozpychając kolana łokciami, wykonaj skłon do przodu przy prostych plecach. Delikatnie tyle, ile możesz. I spróbuj delikatnie pogłębić go. I rozluźnij. Poruszaj trochę nogami, żeby porozluźniać mięśnie. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach, nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, mięśnie brzucha trzymają całą sylwetkę. Zaciskaj pośladki, oddychaj, uśmiechaj się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy. Pozwól, żeby ciało się zrelaksowało, żeby puściło napięcia. Oddychaj do brzucha.
I kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowa. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Oddychaj i poczuj, jak ciało rozpływa się na macie. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę, uśmiechnij się do siebie, wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli zacznij poruszać całym ciałem. Otwórz oczy, podnieś się, popij wodę. I kolejny tydzień wspólnej gimnastyki za nami. Bardzo Wam dziękuję za to, że możemy razem poćwiczyć. Ja na ten weekend wyjeżdżam na Mistrzostwa Polski w tańcach polskich w Wieliszewie pod Warszawą, więc jeżeli ktoś z Was jest gdzieś w pobliżu, to zachęcam, zapraszam. Może macie ochotę się spotkać. Na pewno znajdzie się chwilka, żeby można było się zobaczyć i porozmawiać. Życzę Wam pięknego, pełnego energii weekendu. Ładujcie bateryjki i wracamy do naszej gimnastyki w poniedziałek. Do zobaczenia.